Cześć, z tej strony Pasieka Hoska. Dzisiaj sobie omówimy dwa tematy. Pierwszy z nich będzie zimowla matek zapasowych. Ja matki zapasowe zimuję w takim uliku. Jest on wykonany ze zwykłej deski. Deska po boku jest 3 cm, na dole 2 cm. Dodatkowo taki wylotek, jest trochę jedna deseczka wypuszczona. To spełnia tylko funkcję, żeby się pszczołom lepiej lądowało i tu jest na czas transportu czy czegoś taka zasuweczka. Dodatkowo można sobie jeszcze, tak jak ja zrobiłem, uszczelnić. To akurat są sklejone korpusy, bo te deski są robione, no, uliki z desek takich odpadowych, co miały iść do spalenia, ale akurat udało się coś z nich zrobić. Do środka ja wkładam 5 ramek wielkopolskich i w sumie z budowy to może tyle. Ja taki ulik tworzę 1 do 3 września tylko i wyłącznie z jednej ramki czerwiu i to jest ważne, krytego, żeby on się za 2-3 dni wygryzł. Poddajemy matkę, najlepiej w mateczniku, bo jest wtedy 100% przyjęcie takiej matki. Problem niektórzy mogą mieć z odnalezieniem takiej matki, ale doświadczeni pszczelarze raczej nie mają, nowicjusze raczej też nie powinni mieć, matka zawsze jest większa. I tak, taką jedną ramkę czerwiu wkładam, dając po bokach dwie z suszem, jedną z pierzgą, jedną z pokarmem. To jest bardzo ważne to ułożenie, gdyż matka po unasienieniu od razu zaczerwi nam w parę dni ramkę środkową. Potem przejdzie na boki i przeważnie jest koniec września i matka już ma zaczerwione bądź te dwie przeważnie ramki, gdzie operuje tu więcej słońce. I ta ramka albo jest naniesiona pierzga, albo nektar. Zdarza się, że zaczerwione są 3, nawet 4 ramki wielkopolskie. Tu wchodzi 5, nie wiem czy mówiłem. W środku to wygląda tak. Widzimy, pszczoły są trochę złe dzisiaj, bo jest chłodno, nie lubię jak się im otwiera. I tak, widzimy, pokarmu jest na full. On tego pokarmu nie przerabiały wcale praktycznie. Jedynie co to były pokarm poddawany z jakimiś lekami, ziołami. Zakryjemy je już z ziołami. Ja ramki do nich daję z zwykłych rodzin, które odbieram. Rodziny zwykłe, produkcyjne karmię więcej i odbieram w zależności od ilości. Jeśli mam tych ulików na przykład 10-15, no to z każdej rodziny muszę mieć 3 ramki i więcej pokarmu. I tak, ja przeważnie rozdzielam to tak, że pszczoły przeważnie jest dużo, ramka czerwiu, pokarmu, czerwiu, po bokach ramki z pokarmem. I tak zostawiam praktycznie do wiosny.
W razie, gdy u mnie przychodzą silne mrozy bądź jakieś zawieje śnieżne, co się czasami zdarza w tych czasach, taki odkład biorę albo do jakiegoś garażu, bądź do piwnicy. Najlepiej jest wziąć do garażu, tylko żeby temperatura nie spadła poniżej 15 stopni, gdyż taki ul jest nieszczelny, jak tu widać, jest szparka, ale ona jest zakitowana, raczej powinna być. I tak, z takim chowaniem odkładu jak najdłużej zwlekamy. Jeśli temperatura w ciągu dnia spada do minus 5 stopni, śmiało możemy ją trzymać jeszcze do minus 10 w dzień. Jeśli w nocy już jest minus 20, minus 15, taką rodzinę ja chowam, gdyż mi zależy na to, żeby ta pszczoła się tak nie spracowała. Jest wtedy silniejsza na wiosnę i wprawdzie mówiąc możemy, jeśli nie sprzedajemy matek zapasowych, my nie potrzebowaliśmy, zostało nam wszystkie. One się rozhulają do początku maja. Będzie odkładzik na 3-4 ramki czerwiu. I jeśli chcemy powiększyć pasiekę, to ona na akację już nam coś przyniesie i na lipę. Także powiększenie pasieki we wrześniu można powiedzieć. Ja takie rodzinki zazwyczaj na wiosnę łączę. Z jednej robię dwie i matkę zapasową jedną przeważnie sprzedaję bądź daję znajomym pszczelarzom. Myślę, że o matkach zapasowych tyle. Drugim tematem warroza, która w tym roku jest bardzo liczna. Tu akurat mamy ul ósemeczkę. Nie mogę tego otworzyć. Ul ósemeczkę, w którym matka była przez przypadek przygnieciona. Ja matkę podałem, zaizolowałem, poczekałem, kiedy się ten czerw wygryzie do końca. Dosłownie matka była wypuszczona, jak nie było w ogóle już czerwiu. Zakarmiłem ją na maksa i zostały podleczone dwoma tabletkami apiwarolu. Na pierwszej tabletkę spadło około 50 sztuk roztoczy. Drugą jak spaliłem, nie spadło nic. Matka została wypuszczona. Pogoda pozwalała w czerwieniu, dodatkowo kwitły hektary gorczycy i kilka faceli. I spalona została 3 dni temu tabletka. I efekt to taki. No, roztoczy warroza jest tu około 80, albo nawet setki. Takie rodziny mam dwie. I co lepsze, osyp takiej warrozy dużej był tylko i wyłącznie W tych rodzinach, co były matki izolowane, co jest najlepsze. Obok mamy matkę, która nie była izolowana, czerwiła nieustronnie w trakcie. No, widzimy, jest to kilka sztuk dla wiarygodności. Następna rodzina. Kilka sztuk, tak samo. Tu troszeczkę więcej, góra 20, ale w każdej rodzinie nie przekracza to 20 roztoczy. Widzimy. 20 roztoczy. Następna matka, która też była izolowana. W ulu numer 15 widzimy tak samo gwałtowny, duży osyp warrozy. Matki, przypominam, były izolowane w tych dwóch ulach. Ja matek zazwyczaj nie izoluję. Tu proszę, nie było izolacji. Widzę ino 3 sztuki roztoczy. Następny ulik. Także nie było, nie ma. I tu jest moje pytanie. Czy to ma sens izolowanie matek? Widzimy, izolowana matka była, matka się rozczerwia późno i ta warroza się strasznie namnaża. Rabunki na pewno odpadają, gdyż jestem codziennie na pasiece i matki się nie rabowały. Także według mnie izolacja matek pszczelich nie ma najmniejszego sensu. Matkom trzeba dać się rozwijać, namnażać i widzę, że te rodziny, które były izolowane, są troszeczkę słabsze od tych, co nie były izolowane, a odstawały dużo, naprawdę dużo odstawały, bo miały na przykład na ostatnim, przedostatnim przeglądzie dwie ramki czerwiu mniej i tak naprawdę one podgoniły to, że matki czerwiły. Pogoda pozwalała na loty, czy było ciepło, matki się rozczerwiły, pszczoły znosiły pyłek, nektar z poplonów. No i w komentarzach piszcie, co o tym myślicie, komentujcie, subskrybujcie.